Dzień dobry, dzień dobry, Złoty Tarot, kłaniam się Wam serdecznie, kochani, zapraszam koziorożce na czytanie na rok 2022, ale to jest czytanie tylko do września. Ja oczywiście jeszcze zrobię takie czytanie ze znaków chińskich, na razie zrobię Wam z arkan wielkich, kochani, dopytam Złotego Tarota jeszcze, z czym będziecie mieć do czynienia i dopytam też z moich, kochani, kart. Więc co, koziorożce, ja Was zapraszam na czytanie. Pamiętajcie tylko jedno, że to jest czytanie ogólne, to jest raz, ale każdy może pewne te wydarzenia dopasować do swojego, no, swoje wydarzenia dopasować do kart tarota, tak? I wtedy są możliwości, że ominiecie jakieś przeszkody. Ja oczywiście już się będę kierowała gwiazdą, która będzie w styczniu, więc też na styczeń lepiej bym radziła uważać, dlatego że jest to miesiąc królika, a króliczki są piękne, ale bardzo idzie ich skrzywdzić, idzie ich zranić, dlatego będę dopytywała, będę wiedziała i Wam wszystko powiem. I teraz wszyscy razem, to jest czytanie jakie? Ogólne, więc nie z każdym będzie rezonować, nie z każdym będzie pasować. Zaczynamy, koziorożce. Teraz tak, koziorożce, co ich czeka? Na 2002. Okej. Miłość. Teraz arkana wielkie kładę. Na miłość. Koziorożce w miłość na rok 2022. Uuu, la la, bere, bere, riki tiki. Zmiana losu idzie i to na lepsze, powiem Wam szczerze. No co zwracam? O, żeś ty mój, pięknie. Uuu. No do dobra, koziorożce, teraz tak i już na same dzień dobry. Musicie na początku, będziecie musieli zwracać na rzeczy, które będą się psuły, a te rzeczy będą związane z wodą, kanaliza, rury, to jest też i zawory wodne, z takich rzeczy, co niektóre koziorożce będziecie musieli uważać. Proszę uważać, i to kobiety, możliwe i panowie też, biodra, coś będą z nogami, tu ja bym radziła, była ostrożna, bo idzie się poślizgnąć. Nie teraz, tylko że jest zima, ale ogólnie, tak? Patrzeć pod nogi. Karty pokazują, że przyjdą do Was dobre wiadomości. Te wiadomości będą od osoby, która w miłości macie, że jest odwrócony wisielec, czyli sprawa pójdzie do przodu. Czyli tak, mogę Wam powiedzieć już to zagwarantować, ktoś ma karmę matki, ktoś Albo wy, albo wasz partner lub jakaś osoba, z którą nie mieliście kontaktu. Jest to osoba, która z czegoś sobie zdała sprawę, tak? I tutaj będzie odwrotny finał, czyli są osoby, które mają karmę matki, mogą postępować tak jak matka lub słuchają się mamusi, tak? I tutaj waszym zadaniem, i to są kobiety, które mają taką sytuację, swojemu mężowi dużo, dużo też uświadamiać, bo jest tutaj, powiem Wam szczerze, no super przyłączenie, czyli jest miłość, ale jeszcze dopytam złotym tarotem, żebym miała 100% pewność. Karty pokazują tutaj, żebyście wy, panowie, którzy jesteście w związkach, ale też i panie, żebyście nie dali się po prostu oczarować osobie, która powiecie, no ja ją kocham, ja ją, no gdzieś ona jest pięknym moim marzeniem, to pryśnie w ciągu 2 miesięcy pójdzie tak. A dlaczego pójdzie tak? Dlatego, że jest to kobieta, która lubi zaskakiwać, lubi, poczekajcie, coś mi poleciało tu, lubi zaskakiwać, lubi pokazywać się jako takie słoneczko, które świeci, a za chwilę, kochani, gaśnie. Co niektóre osoby wejdą w trójkąta i ten trójkąt dla Was jest, kochani, niepisany. Dlatego jeżeli nie Wy, to Wasz partner, ktoś pójdzie, ktoś albo ktoś jest z kimś i ktoś nie wie, jak zostawić tą osobę dla kogoś, tutaj będzie pozytywny finał. Teraz tak, złoty tarot. No co, uważać. Wiadomości też, które przyjdą do Was, to będą wiadomości związane z pracą. Wiadomości, jeżeli chodzi o pracę, to możliwe, że będą z problemy z załatwianiem na przykład renty, możliwe, że jakiś wypadek będzie przy pracy i tutaj z tym będzie no fatalnie, czyli jakaś, powiem szczerze, jakieś trudności z załatwianiem z jakichś dokumentów, jeżeli chodzi o pieniążki. Tutaj będzie z tym problem. Jeżeli jest osoba, która uczy WF-u lub jest taka osoba, tu karty pokazują, że coś się wydarzy, tak? Coś będzie, tak, coś będzie na rzeczy. Wydarzy się przez mężczyznę. Mężczyzna, który teraz jest tak, bo jeżeli mężczyzna uczy WF-u lub, nie wiem, sportu, joga, coś z takich rzeczy, tu będzie problem z fizycznymi, takimi sportowymi tymi rzeczami. I tutaj będzie problem możliwe związany z mężczyzną. Mężczyzna, który rzekomo chce pomóc, ale jemu wszystko wychodzi negatywnie. Lepiej nie bierzemy się za to, nie bierzemy się za to, tak? Poczekajcie.
Wiadomości przyjdą kobiety do Was od mężczyzny. Mężczyzna, który Wam w jakimś sensie pomoże, będzie taki uczuciowy, ale ja bym radziła go albo troszeczkę skontrolować, albo po prostu on będzie miał jakiś nałóg. O, będzie miał na 100% jakiś nałóg, tak? Będzie się bardzo wycofywał. Jest to mężczyzna, który no jest naprawdę okej, ale uzależnienia będą go niszczyły. Możliwe, że już macie taką sytuację. Karty pokazują tutaj, że jest osoba, która ma karmę. Ta karma, którą masz, to jest możliwe, że miałeś jeden już związek, który się zakończył. Jeżeli taką osobę miałeś, to jest możliwe, że poznasz młodą osobę do 30 roku życia lub do 35 roku życia. Warto dać tej znajomości szansę, warto dać nowy początek, na przykład przeprosić się, tak, wyjaśnić sobie i ta znajomość, która będzie, zaowocuje, będzie, powiem szczerze, będzie ok. Ale druga rzecz jest taka, bo tu już macie, że komuś możecie przekazywać też, wy kobiety, informacje, ta osoba, jest zazdrość pokazana, jest po prostu zazdrość. Karty pokazują tutaj, że ktoś ma problemy lub będzie miał problemy z, teraz tak, to mi się bardziej pokazuje ze szkołą, zapłaceniem szkoły, z pieniędzmi, to tutaj będzie pozytywnie, będzie jakaś informacja związana też i ze synem, czy z dzieckiem, gdzie jakiś dochód no, będzie przyznany, tak? Druga rzecz jest taka, problemy finansowe, które mogą być u Was, to są, zwróćcie uwagę, że czy Wasz partner nie ma jeszcze kogoś, czy nie wydaje pieniędzy na kogoś, albo nie kupuje sobie rzeczy, tak, pieniędzy, znaczy nie kupuje sobie ciuchów za pieniądze, bo tutaj możliwe, że będzie jakiś, jak to powiedzieć, przez brak pieniędzy, przez jakieś takie nieporozumienie będzie separacja, tak? Ale przez tą separację, no powiem szczerze, ta separacja bardziej będzie pokazana przez kobietę tą, czy mężczyznę tego trzeciego i to wszystko zburzy. Dlatego dacie radę jeszcze wszystko uratować. Druga rzecz jest taka, coś z ciałem będzie. Zwracajcie uwagę, bo już tutaj macie. Jeżeli macie, palicie w piecu, jeżeli macie coś z wodą, coś może zamarznąć teraz w najbliższych czasach w tym, to zwróćcie uwagę, tak? Możliwe, że trzeba coś spuścić, bo tutaj macie wodne rzeczy, czyli jakieś straty będą, kaloryfer z takich rzeczy. Karty pokazują tutaj, że będą wyjazdy. Co niektóre osoby dostaniecie jakąś propozycję o wyjazd, co niektóre osoby dostaniecie Na przykład będziecie chcieli kupno jakiegoś auta. Są tutaj, powiem szczerze, pozytywne karty. Karty pokazują tutaj, że wiadomości wobec o brata, przez brata jakieś będą i one będą dla Was takie szokujące. Jest karta, która pokazuje, bo musiałam dopytać, jeżeli macie jakieś problemy w pracy, to te problemy w pracy są związane z osobą trzecią. Zwróćcie uwagę na osobę, która podsłuchuje, która przyjedzie do Was lub jest to osoba, która na przykład ja wolę być z mamusią albo jest z mamusią, a tutaj idzie i tatusia buntuje i tutaj jest atak na tą osobę. Jest to osoba, która manipuluje, jest to osoba, która wie, czego chce, a chce tylko czego zysku. Dlatego na tą osobę zwrócić uwagę, czy to są koleżanki, czy to jest rodzina, czy to jest ktokolwiek. Tutaj macie możliwość serduszka ominięcia pewnych sytuacji i spojrzenia na sprawę też z drugiej strony. Teraz tak, panowie, jeżeli wy mieliście zaburzenia jakieś seksualne, no to tutaj pójdzie coś do przodu. Jeżeli nie było bara, bara, ryki, tiki, tu oczywiście też pójdzie do przodu. To ja wam gratuluję i wam, kobietki, tak samo. Jeszcze zapytam się tutaj, o żeś ty, mój mały. Jest możliwość romansu, co niektóre koziorożce będzie romans. Możliwe, że podczas podróży, podczas spotkania przez swoich znajomych ktoś kogoś też i pozna. Karty pokazują tutaj, że będzie też i awantura związana przez rodzinę. Ktoś jest czarną owcą, ktoś komuś zazdrości, ktoś coś osiągnął. Jeżeli taka sytuacja jest, to zwróć na to uwagę, bo tutaj będą nieprzyjemności wobec ciebie. Ktoś cię będzie cały czas atakował. Atakował, bo czegoś ci zazdrości. I romans idzie. Jeżeli macie iść zamiar albo będziecie mieć spotkanie z kimś, ktoś powie, to przyjdź do mnie, coś takiego, liczcie się z tym, że to nie wyjdzie, dlatego że jedna osoba będzie chciała, a druga nie. Jest pokazane też, że w pracy jest osoba, która chce was serduszka wziąć gdzieś, rozdzielić z kimś, żebyście wy nie pracowali, nie byli z tą osobą, tak? Zwracać uwagę na komunikację. I dla tych, którzy opiekują się dziećmi, jest pokazane, że przez jakąś osobę, możliwe osobę, którą zostawicie pod opieką jakieś dziecko, coś się wydarzy, tak? Będzie tak gwałtownie. Jeżeli mam Wam dać podpowiedź, to zwróćcie uwagę też na osobę, która ma cechy męskie. Jest to kobieta, która na przykład jest silna jak facet, ktoś powie, no kurczę, ona powinna być facetem, tak? To jest osoba, która będzie atakowana przez rodzinę, przez innych, tak? Dlatego, że coś już w życiu osiągnęłaś. I teraz podpowiedź z tych kart.
Poproszę. Na koziorożców na rok 2022. Miłość, wolność, motywacja do działania, ale też nadmierna pewność siebie prowadząca do agresji i złości. Dlatego tak, ja jeżeli powiedziałam, tutaj musicie to sobie przeanalizować. Jeżeli jesteście pewni siebie, to ktoś będzie was atakował. Możliwe rodzina, praca, możliwe, że ktoś jest w pracy zazdrosny też i o was, ktoś widzi, że wam się powodzi, tutaj z zazdrość będą chcieli was no, jakoś usunąć, zrobić jakieś takie małe co nieco, wiecie o co chodzi, a zwłaszcza, że będziemy wchodzić teraz w królika, to są teraz takie możliwości. Zwracajcie uwagę na osobę, która, na kobiety. Od razu wam powiem, kobiety, mężczyźni, zwracajcie uwagę na kobiety. I teraz tak, są to kobiety, które też pracują, możliwe, że będziecie mieć do czynienia, ktoś melduje auto, ktoś pracuje w jakimś biurze, coś z mechaniką, też taki, to są takie osoby, tak, które też coś działają. Na takie osoby zwracajcie z serca uwagę. I jeżeli macie zamiar coś kupić, jeżeli będziecie mieć zamiar coś kupić, zwróćcie uwagę, jacy są sąsiedzi, tak? Czy są dobrzy wobec was, czy na przykład, że ktoś tam jakoś tak się dziwnie nie spojrzał, albo oni, bo będziecie mieć z nimi kłopoty. Koziorożce, to już by było na tyle. Ja Wam ślicznie dziękuję. Życzę Wam szczęśliwego nowego roku, wszystkiego, wszystkiego dobrego, czego Wy sobie życzycie. Tego Wam życzy też i Złoty Tarot. Ja Wam ślicznie dziękuję i zapraszam Was wtedy na kolejne czytanko. Dziękuję ślicznie, pozdrawiam, pa pa.